Siemano, dawno nic nie nagrywałem. Pomyślałem, że chyba trzeba zacząć. Zmobilizowała mnie jedna rzecz do tego, żeby zacząć znowu nagrywać. Po pierwsze, zaczyna się sezon na A S G. Ja mówię sezon, bo ja zimą się nie, nie chodzę strzelać. Tak sobie pomyślałem, że ponagrywałbym trochę filmów takich dla ludzi, którzy tak jak ja zaczęli. Ja mam prawie cztery dychy na karku, a zacząłem się strzelać cztery lata temu. I wiem, jak sam szukałem jakichś tam filmów, jak zacząć, co kupić i tak dalej, i tak dalej. Więc pomyślałem, że, że taką serię zrobimy, zobaczymy, co z tego będzie. Wolałbym też robić live'y, grając tam w jakąś grę, bo nie mam jakichś tam sprzętów, komputerów i tak dalej. A przez konsolę fajnie by mi się streamowało i może by się jakąś interakcję złapało lepiej. Wolałbym chyba rozmawiać z kimś, kogo widzę, niż sam do siebie do telefonu. W zeszłym roku nagrywałem, to już taką łatwość trochę miałem, teraz siedzę spięty jak, jak gumka w majtkach. Więc na razie pierwszy filmik taki będzie rozpoznawczy. Chciałbym, że jak ktoś wpadnie na ten film, to kto chce zacząć lub nie wie, jak to zrobić, żeby mi wrzucał w komentarzach jakieś swoje pytania, bo wtedy może będzie mi łatwiej też film nagrać. Eee... Z pytaniami od Was, jeżeli ktoś na to wpadnie. Jesteśmy, słuchajcie, u mnie w kamerze. Adoptowałem sobie kawałek. Kiedyś może Wam pokażę tą konsolę, komputer, biurko. I stąd gdzieś tam będę nagrywał przynajmniej to, co będzie w domu. I liczę na Wasze pytania. Jak tych pytań nie będzie, to drugi, kolejny film o tym, jak zacząć, co robić, <coughs> gdzie szukać w ogóle gier i tak dalej, o co tam chodzi. No to po prostu sam nagram na takiej czujce, jak będzie mi się wydawało, że to będzie fajnie i, i, i zobaczymy, jak się to będzie rozwijało. Jak ktoś to będzie oglądał, to super. Będzie mnie to pewnie nakręcało, żeby coś tam dalej robić, a jak nie, no to będę miał pamiątkę za dziesięć lat, gdy się siedziałem i wygłupiałem przed telefonem, jakimś przypiętym mikrofonem. Więc liczę na Wasze pytania w komentarzach. Od razu mówię, nie będzie to kanał dla jakichś graczy, pro, ultra komandosów, bo ja sam nie jestem takim komandosem, raczej idę się tam strzelać, poganiać, powściekać, odpocząć trochę od codzienności, zresetować sobie głowę, tak? Dzisiaj na tej strzelance byłem, więc mnie takie mam natchnienie i werwę, żeby coś tam, coś tam głupiego pogadać. Eee, I przede wszystkim tydzień temu zamówiłem sobie maskę, no to już taki Mercedes wśród masek, to też jakiś tam film nagramy o, o okularach, o parowaniu. Eee, I myślałem, że już mi te okulary nie będą parowały, ale dzisiaj była masakra. Znowu parowały mimo tam psikania i tak dalej. A, a tej maski nie chciałem brać, dlatego że chciałem nagrać film, którą z Wami otwieram, Maska nazywa się Dye i cztery. Głównie to jest maska do paintballa. Przynajmniej tam jest wykorzystywana. No ale w A S G też, nie? Tylko że to jest ta maska bardziej, są też różne rodzaje tych strzelanek, nie? Jest, yy, teraz szeleściło trochę. Się nazywa C Q B. No i tam się strzela replikami z mniejszą mocą troszkę, by sobie krzywdy nie zrobić. Yy, No i tam w takiej masce to tak nawet spoko. Dzisiaj do lasu nie chciałem, tym bardziej, że mam tam jakąś kupioną kominiarkę z, tutaj z osłoną na zęby. Też nagramy jakiś odcinek o tym, yy, co i jak się sprawdza, gdzie co pokupować, tak, żeby wam trochę podpowiedzieć. Dużo rzeczy jest na AliExpress, jak komuś nie zależy na tym, żeby było szybko, to jest na AliExpress. Stosunkowo tańsze ceny, jakościowo jest różnie z tym wszystkim, ale ja mam parę rzeczy, na tym bazuję i poczekajcie chwilę, telefon dzwoni. Dobra, już jestem. Będziemy musieli pociąć. Nie chce mi się montować, bo dzisiaj chcę wrzucić ten film. I jest konferencja wariatów, więc też zaraz chcę, chcę sobie włączyć, więc szybciutko nagramy. I mówię o tych maskach, więc dużo jakichś takich tematów będzie, będzie pobocznych dochodziło. Chcę tam jakąś miarę pisał, żeby to uporządkować, żeby tak nie było chaotycznie, jak jest teraz przynajmniej. Tylko żeby było krótko do rzeczy i treściwie. Trochę jestem zmordowany dzisiejszą strzelanką, ale pogoda była super, nie wiem, bo samych samochodów to była setka, wam powiem, więc ludzi, no nas trzech pojechało. Też mieliśmy świeżaka dzisiaj w ekipie, więc też śmiesznie było, latał taki zamotany jakąś tam <laughs> śmieszną repliką ode mnie pożyczoną. Znaczy śmieszną, no replika, no strzelała, kulki nosiła. Ale to nie o tym. Chcę otworzyć tą maskę razem z wami, bo ochrona oczu to jest najważniejsza, więc może pierwszy film w ogóle zrobimy o ochronie, chociaż nie, bez sensu. Pierwszy o ochronie oczu to jest bez sensu. Zrobimy sobie jakiś drugi, trzeci o tych wszystkich takich rzeczach, które się powinno na początek kupić, a może zrobimy pierwszy o tym, co jest takie niezbędne. Chociaż pierwszy to pewnie od replik by się zaczęło, bo to wszystkich interesuje. Najbardziej, przynajmniej mnie, a pierwsze zakupy, jakie zrobiłem, to, to były takie, że jedną replikę oddałem szwagra synowi, żeby sobie polatał i tam popykał, a drugą emkę, którą kupiłem, no to mój syn lata z nią tam. Oczywiście bez kulek, bo jest jeszcze za mały, więc Ale to, co kupiłem, to się nie nadawało nigdzie, więc będziemy otwierać tą maskę. <clears throat> Największym problemem na strzelankach to jest, słuchajcie, no, że ci parują okulary, tak? Pryskasz sobie tymi różnymi rzeczami, płynami. Dzisiaj pianką się chłopaki psikali po, po okularach, podobno to pomagało. Ten płyn, który ja miałem do tej, do tego, do, do tej pory, którego ja używałem, pomagał, a dzisiaj nie pomagał. No i co tutaj można powiedzieć? Metek, cenek nawalone. Macha jest. Ciekawe, jak plikę kasku założę, jak to będzie wyglądało. Bo stwierdzam, że dzisiaj w lesie jakbym to miał, to też by źle nie było. Też by źle nie było. Odklejamy folię. Nie ma, nie ma co się tutaj za bardzo brandzlować. Można tutaj też te okulary wymieniać, więc to też nie jest taki jednorazowy temat. Tu pod brodą jest miękko, żeby się złożyć do, do repliki. Tu jest jeszcze jakiś sznurek pod brodę. No nic, zakładamy. Coś tu jeszcze jest? Jeszcze jest worek, żeby się nie rysowało i spoko, bo no parę złotych to kosztowało, nie powiem. Same mam problemy, teraz mi się bateria rozładowała w telefonie, więc, ale robimy bez cięci, tak będzie jedno, nie chce mi się montować dzisiaj, a chcę to wrzucić. Póki jestem zajarany, że od nowa coś nagrywam. I tak to wygląda, słuchajcie. Podobno nie parują. Są tutaj otworki. Ja wam to pokażę. Jest taka kratka, tu jest powietrze. Gąbeczka, jest mięciutko w środku. Teraz trzeba to jakoś szczepić, ścisnąć, bo jest troszkę za duża. Dobra, urywamy to. Nie ma na co czekać. Jakbym wcześniej nagrał film, to pewnie bym ją wziął dzisiaj ze sobą, sprawdził, jak się z tym śmiga, aczkolwiek dzisiaj nikt, no, no, na tej strzelance, co byłem, wiecie, jest więcej lasu, więc tam wszyscy są komandosami, poubierani, kurka wodna. Dobra, i teraz by się przydało, chociaż może to się tylko ściąga. Tu jest jeszcze coś pod brodę.
No i tak to wygląda. Nie jest jeszcze mega ściśnięte tutaj pod brodą, jeszcze bym sobie trzeba poluzować. No już mi się teraz nie chce. No spoko, no. Tu jest mięciutko. No i zobaczymy, czy mi nie będzie parowało. Tak wyglądam. Jest na pewno jest bezpiecznie, wiecie, jesteście zasłonięci, tak uszy są zasłonięte, ryj cały. Tutaj zęby też, żeby sobie nie powybijać, więc no miejmy nadzieję, że, że jest rzeczywiście tak jak mówią, nie paruje. Jak zacznie tu z, z tego łba spływać, to jest masakra, dzisiaj tak było. Stałem gdzieś tam na takiej ambonie i chłopaki po mieście latali, więc mało ruchu miałem i czyściłem ich i na radiu mówiłem, gdzie mają lecieć, gdzie czysto, gdzie nie czysto, spoko, fajnie było. Może mało postrzelałem, ale taki snajper on the roof trochę. No i tak ta macha wygląda. Tu jest z boku ucho zasłonięte, drugie. Tu jest miękko, fajnie. No to powinno być tak. Jeszcze tam sobie trzeba pościskać, trochę luzu mam. Może tu jeszcze spróbujemy. O, te, o, teraz będzie dobrze. Chociaż jeszcze trochę by można było. Tak lubię, żeby mi przylegało. Tak. Widoczność też jest spoko, bo i tu, i tu bardzo nie zasłania. I nie jest ciężka. Więc to i kask chyba też mi tu wejdzie na głowę, więc będę wyglądał jak jakiś taki futurystyczny komandos. Na razie już siedzimy chwilę, już okulary już bym miał zaparowane, albo maskę, albo gogle, żeby było parowane wszystko. <clears throat> Więc no, zobaczymy, jak to będzie działać wykonanie. No ładnie to wygląda. Chociaż tu jest takie... A, bo ona jest przykurzona jeszcze, dobra. Myślałem, że są, wiecie, taki plastik jest trochę. Chociaż tu jest guma. Słuchajcie, no jest, jest naprawdę ładnie to wygląda. Nie korzystaj, dopóki nie przeczytasz. No dobra, ale to na razie jeszcze nie czytałem.
Coś tu jeszcze jest. Chip choke. Tu jest chyba, żeby nie ciągnąć za gumę, no to już za późno. Dobra, skupimy się na tym kiedy indziej. Słuchajcie, mam gorącą prośbę. Piszcie pytania w komentarzach pod tym filmem. Fajnie, bo jakby się na przyszłą niedzielę na przykład coś uzbierało, to byśmy sobie albo, albo bym live'a zrobił, grając w jakąś grę, albo po prostu nagram film, zbierając pytania i odpowiem po prostu na to, co będzie. A jak będzie mało, plus jeszcze jakieś swoje, więc jak macie jakieś pytania, obawy, jak zacząć, co robić, to śmiało. I od razu mówię, nie jestem jakimś prosem, po prostu lubię iść, poganiać się i odpocząć. I tyle, mam jeszcze jedną maskę, pokażę. Otóż do zabawy w nerfa z młodym gram. I ta już zaraz zacznie mi parować. To jest od Chińczyka. Za dwanaście złotych, a na stronach za A S G takie są. Tam chyba po czterdzieści dziewięć złotych widziałem, nie? Tylko no w tej na strzelance niżej, bo tu jest plastik, tu jak kulka poleci, to już oko jest szklane następne. Już tylko. Czekam na wasze pytania. Lecę oglądać konferencję. Trzymajcie się, siema.